Jak on się zaraz stamtąd wyrąbie. No złaź z tego drzewa! Siemanko, ja jestem Blow i witam was w 5 dziwnych usługach internetowych. I będzie naprawdę dziwnie, dostanę życzenia od kogoś naprawdę wyjątkowego, ktoś będzie wspinał się po drzewie, a jeszcze ktoś znajdzie tajemniczą wiadomość podczas polowania. Także mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo ja jeszcze nie. I jeszcze standardowo chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie łapki w górę pod poprzednim odcinkiem, których było... Nie mam pojęcia, ile było, więc sprawdźmy. Blowek TV. Chyba powiedziałem, że ma być 120 tysięcy. O Jezu, kiedy to ostatnio było? Co? Miał być 110 tysięcy łapek w górę, a wydaliście 126 tysięcy. Wy chorzy ludzie. Okej, więc bardzo przepraszam, że tyle musieliście czekać na kolejny odcinek. Tutaj próbujemy wbić 130 tysięcy łapek w górę. To jest już po prostu... To nie może się udać. Nie ma szans. A teraz już lećmy z odcinkiem. Miejsce piąte! Za 5 dolców możecie kupić wiadomość na nogach. I nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale... Serio, ona na nodze ma napis o co chodzi? O co chodzi? Tutaj mamy wszystko wypisane co, jak i gdzie. I od razu mówię, że ja oczywiście kupiłem to i kupiłem oczywiście z napisem o co chodzi. Tutaj mamy 4 zdjęcia aż z moim napisem. Wszystko jest ładnie wykonane. O co chodzi? O co chodzi? I zapytam jeszcze raz, o co chodzi z tym? I dlaczego moje zdjęcie, a raczej zdjęcie, o które ja ją poprosiłem, zostało tutaj wystawione z napisem o co chodzi? Wydaje mi się, że ona po prostu nie wie, co to znaczy po polsku i no, ale to po prostu wyjaśnia, o co chodzi w tym wszystkim. Miejsce czwarte! Jakiś czas temu, jeśli wiecie lub nie, miałem urodziny i postanowiłem, że to jest dobry pomysł, żeby załatwić sobie jakieś wyjątkowe życzenia. I to trochę smutnie brzmi, że sam sobie załatwiłem życzenia, ale tak, załatwiłem sobie życzenia urodzinowe od Władimira Putina. Tutaj mamy całe ogłoszenie i teraz sobie myślicie pewnie, co on wygaduje, jakie życzenia od Władimira Putina? A ja was, ludzie, nie oszukuję, to są naprawdę życzenia od Władimira Putina. Słyszycie tą pralkę? Napiszcie mi w komentarzu. Ale dokładnie, sprawdźmy, o co chodzi i trochę się boję. Nie sprawdzam tego, więc poczekajcie. Zaczyna się dobrze. Jak widzicie, tutaj na dolnym pasku jest jakby Happy Birthday Karol. Także no, sami widzicie, to nie jest kłamstwo. Uwaga, lecimy. Tutaj Rosja, widzimy. Królestwo Władimira Putina. Trochę się boję robiąc. Co? Co on powiedział? Poczekajcie. Jeszcze raz.
Dear
Słyszeliście? Jest Karol! Uwaga, jeszcze raz.
Dear
Karol! Co z tego, że to jest takie... To jest tak kuźwa słyszalne, że tam jest po prostu przeskok, że jest Dear i jest wstawiony Karol, ale tak, no okej.
Let me speak from the bottom of my heart. Today I want to wish you happy birthday from Russia with love. My friend, you're always My dear comrade, forever.
The fuck, ale tak, jeżeli chcecie kogoś zaskoczyć i załatwić mu życzenia od Władimira Putina, to proszę bardzo, za 5 dolarów jest to możliwe i szczerze mówiąc nie wierzę w to, żeby ktoś w ogóle z tego korzystał. 200 osób to kupiło. 200 osób. Czy ja coś mówiłem, że nikt z tego nie korzysta? 200 osób. Nie mam pytań. Na trzecim miejscu nie za 5 dolarów, a za 10, więc szarpnąłem się. Możemy mieć taniec. Dokładnie tak. I nie taniec wykonany przez jakąś super śliczną dziewczynę, a przez tego gościa, także. No ale skusiłem się, ponieważ tutaj było napisane, że Pro Dance, Creative, Weird and Funny, więc po prostu coś pięknego, będzie jakiś pro taniec. Tutaj ogólnie mamy różne opcje, możemy sobie po prostu no, do wyboru, do koloru, ale nas to nie interesuje. To, co mi się bardzo spodobało w tym ogłoszeniu, to to, że muzykę wy wybieracie. Tak, po prostu mu podsyłacie muzykę i on do tego tańczy. Także, tutaj jest do was zadanie. Jeżeli macie jakąś fajną piosenkę, czy może nie fajną, a śmieszną, do której mógłby tańczyć, to napiszcie mi na dole w komentarzu i wybiorę. Ja nie ukrywam, że pomyślałem, że wezmę coś YouTube'owego i wziąłem piosenkę Multiego, nie wiem. Także Multi, pozdrawiam cię i zobaczymy, jak on do tego tańczył. Ja nie ukrywam, że na niejednej imprezie YouTube'owej się do tego tańczyło, także... Słyszycie to? Ja się boję, zaraz ta pralka wybuchnie. Jak widać, jest wczucie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak. Widać, że gościu się wczuwa. Widać, że to jest tancerz. Czy tańczy lepiej od tego pana, czy nie? Po co komukolwiek za 10 dolców typ, który tańczy? Ehe! Ale patrz, jak on się wczuwa, to jest piękne. Było warto, no było kuźwa warto wydać te pieniądze. Przepraszam cię, Multi. Przepraszam. I już miejsce drugie. Możemy sobie za 5 dolarów kupić gościa. Znaczy nie możemy sobie kupić gościa, ale możemy sobie kupić filmik, gdzie gościu znajduje wiadomość, jaką tylko chcemy podczas polowania. <clears throat> Dokładnie. Tutaj mamy wszystko wypisane i kupiło to 500 osób. No dobra, 450, ale wiecie, chciałem dodać takiego dramatyzmu, że tak dużo, więc kupiło to 450 osób i nie czaję. Ale dobra, ja jestem sam z kupujących to, więc sprawdźmy, o co chodzi. Jeszcze nie widziałem tego, ale czuję, że będzie dobrze. Uwaga. O, to nie ja, to krzesło, serio. Ale o co chodzi? Dobra, ma wiadomość, uwaga! Nie wiem, czy on specjalnie tak udaje, że wydaje... To on, czy to małpa? Co to jest? To nie była moja... Ej, to nie była moja wiadomość. Moja wiadomość była na kartce. O, i patrzcie, co teraz... O, patrzcie, co teraz wyjmie.
Co on robi? Pokaż tą wiadomość! Przeczyta to? Uwaga,
Zostaw elapę, elf god.
Wyszło mu to, dziubas, dobrze, dobrze mu poszło. Przyznajcie, że było ok. Zostaw łapę w górę, więc zostawcie łapę w górę. Co mu się dzieje? Chyba te takie o, to jest jak ktoś zostawi łapę w górę, więc widać, że chyba zostawiacie łapki w górę, bo on tak... O, widzicie? O! O, kolejne! Jeszcze jedna! Dzięki bardzo. No, ale to był cały filmik i szczerze mówiąc ciekawe dosyć. Jak chcecie komuś złożyć życzenia urodzinowe czy coś, ale no tak zastanawiając się, no to dziwne trochę. I mój faworyt, na miejscu pierwszym filmik, gdzie gościu wspina się po drzewie i z tego drzewa ściąga wiadomość i nam ją pokazuje i wtedy tańczy, jest, fajnie tak. Wiem, że ciężko to zrozumieć, ale to zobaczycie zaraz. I z tym gościem już współpracowaliśmy, on nagrał filmik, gdzie tańczył swoim wielkim brzuchem z napisem, o jaki go poprosiłem. To kupiło 557 osób. <clears throat> No spoko, nie mam pytań. Także jak widać, na świecie jest więcej takich nienormalnych osób jak ja. Także sprawdźmy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że on się nie wyrąbie z tego drzewa, bo było... Chyba nie wyrąbie się, jak mi to wysłał. Dobra, sprawdźmy. Dobra, jest i on! Pan, który wskoczy na drzewo i... Co on nakłada? Co to jest? Zobaczcie, jestem nieprzygotowany, nie wiem, co on teraz nakłada, ponieważ nigdy się nie wspinałem na drzewo, ale chyba coś, żeby sobie nie pokaleczyć stóp. Nie wiem, nieważne. Teraz sprawdźmy. Uda mu się to? Jak ja się boję, że on się wyrąbie. Gościu, nie... Nie wchodź tak wysoko! No, złaź stamtąd! Jak on się zaraz stamtąd wyrąbie. No złaź z tego drzewa! Jaki to jest psychol! Ej, no złaź, bo zaraz się to załamie przy... Okej, chyba ma wiadomość, uwaga. Zastanówmy się nad tym, że on musiał wcześniej wejść tam, włożyć tą wiadomość. O kurde, nie chciałoby mi się, ale to... Oła, aż mnie zabolało, jak on tak zjechał po tym. Uwaga, ma wiadomość. Uwaga, przygotujcie się na tą wiadomość. Jesteście gotowi? Dokładnie, kliknijcie i sprawdźcie, czy zostawiacie suba. No kliknijcie. No dawaj, dawaj, klikaj w tą kartkę, jeśli jeszcze tylko... O, widzisz? No i działa, działa, więc dobra. Kontynuujemy dalej, cicho, już teraz cicho. A ja go poprosiłem, żeby on zatańczył, czy on tak sam z siebie to dodatkowo, bonusowo? Nie mam pojęcia, ale chyba on tańczy, bo ktoś zostawił subskrypcję. To jestem ja, gdy ktoś zostawia subskrypcję. Serio. <laughs> Nie no, żartuję. No dobra, przyznaję się, to jestem ja, jak ktoś zostawi suba. No, także klikajcie w kartkę. Wow, za dużo na dziś. Napiszcie mi w komentarzu na dole, który waszym zdaniem usług była najdziwniejsza, bo chyba moim zdaniem to na miejscu pierwszym była najdziwniejsza. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że ten film ci się spodobał, jeżeli tak, to możesz zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. A ja za wszystko dziękuję. Także tyle, widzimy się w kolejnym odcinku już pojutrze o 19:30. Także trzymajcie się i piona!